Hej, tutaj Piotrek, witam wszystkich serdecznie na kanale Aquamania. E, dzisiaj chciałbym pochwalić się Wam moim, moim ostatnim nabytkiem, a ma, mianowicie e, byliśmy z synem w sklepie akwarystycznym, żeby e, dopełnić nasze zapasy jedzenia dla rybek. Będziemy wybierać się niebawem na urlop i nie chciałbym, żeby brat, który będzie dokarmiał e, mi rybki, nie miał, nie miał czym ich karmić. A więc e, gdy, gdy jest się w, w sklepie akwarystycznym i przechodzi się obok tych wszystkich rybek, najlepiej to by chciało się mieć je wszystkie w domu. Niestety tak się nie da, ale czasami nie da się przejść obojętnie e, koło niektórych i tak było w moim przypadku dzisiaj. E, a mianowicie już od dłuższego czasu polowałem na, e, na czarnego skalara i dziś, e, dziś e, akurat udało mi się, były, były w sklepie, e, no i powędruję, powędruję do, do tego akwarium. Także przy okazji pokażę Wam, jak, jak, jak ja wpuszczam rybki do akwarium.
I oto on siedzi sobie tutaj. Troszeczkę wystraszony, może bardzo wystraszony, teraz nie wie, co się z nim stanie. Gdzie trafi, czy trafi na patelnię, czy trafi do, do akwarium. E, nie chcemy go dłużej stresować, także ja włożę ten woreczek teraz, e, teraz do akwarium.
Niech nabiera e, temperatury. A więc robimy to po to, e, żeby zniwelować stres, który ta rybka będzie przeżywała. E, Stres termiczny, ta woda nie ma, ta woda w woreczku nie ma tej samej temperatury co woda e, u mnie w akwarium. E, Dlatego właśnie tak, tak włożoną rybkę na początku e, trzymamy około trzydziestu minut. To nie koniec. Z racji, że jestem prawie pewien, że mam dwa samce pielęgniczki Ramireza,
Udało mi się dokupić im koleżanki. Dwie samiczki.
Zestresowane dosyć mocno. I robimy to samo. Wkładamy,
Wkładamy do akwarium, zostawiamy rybki na około trzydzieści minut. Niech sobie one tak posiedzą, niech woda e, dostanie tej samej temperatury i pokażę Wam później, co dalej.
Ok. Czas nadszedł, żeby rybki wpuścić do akwarium. Ja to robię w ten sposób. Wyjmuję woreczki z akwarium. Nie wpuszczam rybek razem z wodą do, do akwarium. Pozbywam się wody. Jak to się mówi, przezorny zawsze ubezpieczony. W wodzie mogą być różne bakterie przyniesione ze sklepu zoologicznego, dlatego jest zdecydowanie bezpieczniej rybkę odłowić z wody. Do tego ja sobie przygotowałem tutaj miskę i
Siatkę, przez którą teraz przeleję wodę i odłowię rybkę.
Nic się rybie nie stanie, jeżeli ona e, przez chwilę zostanie bez wody. E, robimy to powolutku. I wpuszczamy rybkę do akwarium. Robimy to powoli, powoli. Okay. Wpuszczamy rybki teraz do akwarium. O, są już. Samczyk od razu się zainteresował nimi. Teraz powinno być ciekawie w akwarium.
To tyle by było na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Hej!